Czekaj, ja... Dobra, jakąś lupę położę, to czekaj, ci powiem. To no, dobra, od razu tak powiem. Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam wszystkich w całym świecie oczywiście, życzę wszystkim życzę zdrowia.
No bijesz.
Proszę Państwa, temu tydzień, gdzieś będzie temu tydzień, w tamtym tygodniu, przyjechał do mnie ksiądz.
Witamy w domu, mistrzu Szkły. Wierzę panu, jesteśmy w domu.
Co on namarszczał, tak?
Dać mi ostatnie namarszczenie, że jestem osobą tak zwaną nieżyjącą. Nie, ja zaskoczony, nie wiem w czym rzecz gadka i po prostu zdębiałem przed po prostu księdzem.
Wróciłeś, bracie. Gdzie mama? Na górze. Niech na niego popatrzę. Mamo?
Musiałem wyjść na korytarz, wszystko wytłumaczyć na księdza i mówię, proszę księdza, jak to jest możliwe, jeżeli osoba jest żyjąca, a ciągle jest po prostu osobą nieżyjącą, jak to możliwe?
Mamo? Witamy, mistrzu Szkły. Mamo?
A ksiądz do mnie mówi, słuchaj bracie drogi, to jest haniebny czyn, takie rzeczy się w życiu nie powinno robić, a za takie rzeczy to powinno ktoś być surowo bardzo ukarany.
Szkły. Mamo?
I ksiądz powiedział ten, zobaczymy co to dalej się potoczą jak sprawy i co dalej z tego wyniknie. I po prostu mówi tak, ja rozgłoszę to wszystko w kościołach i po prostu zakłady pogrzebowe po prostu za tym ktoś musi dostać dobrze po dupie, bo to już za dużo rozgłosu nabrało, poszło w świat, a nie tylko w świat, ale Białystok po prostu na tym traci, popularność ludzie tracą, bo po prostu wiecie Państwo.
Ale oni tutaj przychodzili z noszami do mieszkania?
Tak, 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 po prostu z noszami, ze wszystkim, z workami, tak jak jestem osobą.
Klapa otworzona była, tak?
Tak, osobą jestem po prostu nieżyjącą, tylko mnie to ciekawi, jeśli ja się wypowiadam na lajcie, jak to może być, że czy przez telefon rozmawiam, że ja jestem uznaną osobą za zmarłą, nieżyjącą, a czemu ja rozmawiam i każdy patrzy, że ja żyję? No to coś w tym chyba nie jest tak i nie po drodze tędy. No proszę Państwa, proszę, niech ludzie sami ocenią, niech ludzie sami się zastanowią i niech sami spojrzą w oczy, w lajcie, na moją twarz. Chyba że postać żywa, nieżywa by nie rozmawiała przy cztery oczy w lajcie. No niestety. A jednak każdy widzi, każdy słyszy. No cóż, no niestety, takie moje życie. A życie każdy wie jak jest. No niestety, nachodzą, męczą mnie, no trudno. Jednym słowem, los musi być łaskawy komuś, a innemu niestety musi być kłody pod nogi słane. No trudno, mówię.
Ale słuchaj, żeby nawet wpaść na ten pomysł, że motor tutaj został być
Tak, tak.
No i motor
wprowadzony, nie?
I jeszcze nie dość, że zadzwonili, to powiedzieli, że ja ukradłem motor i motor się znajduje u mnie w pokoju, proszę Państwa, i wezwali pomoc drogowe, godzina 23, przyjechała pomoc drogowa, że ja mam motor kradziony.
i rowery. <laughs>
Nie dość, że ten, to jeszcze z komórką filmować, że u mnie motor stoi. No wiecie Państwo co, to naprawdę kupa śmiechu, kupa żenady, bo motor wprowadzić, to ja mogę na podwórku do szopy, do garażu, ale motor wprowadzić na górę, no to chyba pieska czteronożnego można wprowadzić.
No i jeszcze na pierwsze piętro.
Ci mówi do pokoju, czy kota, ktoś ma kotka ładnego sobie po schodkach na ręce, ale motor, no proszę Państwa, to chyba nie coś nie tak.
Wódkę też zamawiają, tak?
Tak, i zamawiają alkohole, po 6 butelek, druga, pierwsza,
Wódka zamawiana i do tego jest legalka i Czekaj. I godzina pierwsza czy druga w nocy przyjeżdżają i przywożą.
Ale po ile flaszek tam jest?
Po 6, po 7 butelek. Nawet mnie posądzili o kradzież gazu, że ja kradnę gaz na lewo. Posądzili mnie o prąd, że ja mam na lewo prąd podłączony, kradnę prąd.
Prąd.
Przyjechało zakład energetyczny, bezpieczniki wymontowali stałe oświetlenie, zrobili zasilenie. I proszę Państwa, naprawdę mnie posądzają niektórzy, że jestem złodziejem, oszustem na cały świat.
Nie, to sprawę trzeba po prostu napiętować, bo...
Tak, i powiem sobie, ja sobie nie życzę moje imię i po prostu moje wszystkie życie zostało.